Hej, cześć, witajcie, ja jestem Suszyna i to jest kolejny vlog na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym filmiku jakoś jest u mnie tłusty czwartek, bo to oglądacie będą w piątek, bo to jest ten czwartku, no bo słuchajcie, w jeden dzień się nie da filmiku wrzucić, tak. W sensie dałoby się, ale słuchajcie, nie jestem zagwarantowany, żeby to już zrobić. Dlatego słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy, słuchajcie, jeść sobie pączki i słuchajcie, zaraz idziemy, słuchajcie, właśnie teraz, zaraz wychodzę z domu, słuchajcie, idziemy po pączki. No i widzimy się za chwilę w taki sposób. Ogólnie, słuchajcie, wyszedłem z domu i jak widzicie, słuchajcie, dzieci kochane moje, trwa tutaj śnieg. W sensie naprawdę to jest śnieg, no nie wiem, nie dotykam tego, chociaż spróbuję to dotknąć, bo tam jest śnieg, więc... Także tak wygląda, słuchajcie, śnieg. Tu były naprawdę resztki tego śniegu, tu są. Także ciekawie, ciekawie, nie powiem. Dobra, Michałek mądry, spróbuję to dotknąć. To jest, słuchajcie, śnieg. To jest na pewno, słuchajcie, śnieg, chociaż trochę go mało, no ale jest, więc tak wygląda śnieg. No i widzimy się zaraz w piekarni. Nie miałem tego nagrywać, ale no jest śnieg, więc trzeba się pochwalić, tak, bo to jestem ja, więc no, także widzimy się zaraz. Słuchajcie, zaparkowałem mój składak, idziemy się do piekarni, także zaraz wychodzimy się i pochwalę się moimi zdobyczami, także no. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w domu, w mojej kuchni, tak jak dobrze wiecie. I teraz tak, zapłaciłem sobie za te pączki, za 10 pączków zapłaciłem 19 zł, słuchajcie, czyli tak naprawdę znowu wydałem za dużo kasy, wiecie. Smutne, ale no niestety prawdziwe, więc słuchajcie, będziemy liczyć pączki, czy nikt nie owalił na pączki. Słuchajcie, wezmę taki talerzyk może, czy coś w tym stylu. Nie wiem, jak teraz by to zrobić, ale dobra, słuchajcie. Odkryłem talerzyk. Będziemy wyjmować pączki. Jeden pączek, drugi pączek, trzeci pączek, czwarty pączek, piąty pączek. Słuchajcie, dobra, mamy tutaj 5 pączków, czyli jest, słuchajcie, po 5 pączków w reklamówce. Ja to spróbuję jakoś tak o nagrać. W sensie tutaj macie pączki, widzicie? Są one z lukrem i z marmoladą. To słuchajcie, dobra, mamy 10 pączków łącznie. I będziemy, słuchajcie, teraz jeść. W sensie, bo jest śniadanie w sumie pora rano, więc trzeba coś zjeść, nie? Przed szkołą. Zacznijmy, słuchajcie, od pączka. Oczywiście jest tłusty czwartek, nie?
Dobra, słuchajcie, zjemy sobie jeszcze drugiego pączka, więc słuchajcie, będzie kolejny timelapsik. Jak jem, słuchajcie, pączka, więc... Tutaj mamy, słuchajcie, drugiego, to jest trochę z lukru, ale bo to jest wina tego, że on się rozsypał tak lukier, nie? Dalsza część vlogu. Słuchajcie, dobra, zjadłem dwa pączki. Jest dopiero 8 rano, także w sumie to nieźle. Zaraz będę jechał do szkoły, także słuchajcie, naszą część jakby vloga będzie, jak będę jadł pączki w szkole, więc... O co tu chodzi, nie? Słuchajcie, tak, o to tu chodzi, że będą, słuchajcie, vlogi, jak będę jadł pączka w szkole na przykład, tak. Mamy, słuchajcie, jeszcze 8 pączków, słuchajcie, do zjedzenia. 8 pączków. Oczywiście licząc może, że gdzieś tam dostanę jakiegoś pączka, czy coś i będą rozdawać, czy coś, to oczywiście wezmę, nie? Także to będzie około 12 pączków. Zobaczymy się około 12 pączków, ponieważ ja kupiłem 10. Zobaczymy, ile zjem. Miejmy nadzieję, że nic mi nie będzie. Znaczy na pewno nic mi nie będzie, bo w sumie no mniej więcej jadłem, ale... Dobra, słuchajcie, oficjalnie, słuchajcie, zjadłem dzisiaj w szkole 8 pączków, z czego no oczywiście paru nie nagrałem, no bo słuchajcie, to jest bez sensu, żebym ja go nagrywał. No nie dało się niektóre rzeczy po prostu nagrać, bo tam się gadało, czy coś się robiło, więc ciężko było z nagraniem. No ale mamy nadzieję, w sensie na razie jest, słuchajcie, około godziny 15, jak to kończę, więc zaczęliśmy o 8 swoją przygodę z pączkami, także zjadłem te 8 pączków, no dwa rozdałem tak jakby. No i zobaczymy, ile jeszcze przez cały dzień zjem, ponieważ to jeszcze nie koniec dnia, myślę, że około 11-12 pączków będzie. Oczywiście taką informację zamieszczę w opisie, ile pączków zjadłem i możecie teraz napisać, ile pączków ja zjadłem, ile wy zjedliście, a wam przypnę serduszko po prostu, tak? Więc ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie, słuchajcie, jeżeli chcecie, możecie zostawić lajka oraz subskrypcję. Nie zmuszam, ale na pewno mi miło by było, ponieważ no chcemy, słuchajcie, jednak się rozwinąć z tym kanałem, przynajmniej ja tak chcę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie się i yo.